Nie, to nie są dzikie koty, tylko najlepsze przyjaciółki w domowym spa, chociaż wyglądają jak koty. Na początek zróbmy coś specjalnego. Weź kubek i sztuczne rzęsy. Przyklej rzęsy do kubka. Użyj kleju Elmer's. Namaluj czarne kreski cienkim pędzelkiem. Dodaj czerwone usta. Zabezpiecz farbę lakierem. Zrób taki sam kubek dla twojej przyjaciółki. A oto kolejny powód do spotkania. Herbata. Hej, pospiesz się, mam coś dla ciebie. Teraz weź pałeczkę i dwie torebki herbaty. Przywiąż torebki na dwóch końcach pałeczki. Owiń sznureczek wokół pałeczki. Przygotuj kubki. I zrób herbaciany most. Idealnie! Prawdziwe przyjaciółki robią wszystko razem. Nawet herbatę parzą w ten sam sposób. Herbaciane rytuały zbliżają ludzi. Dziewczyny uwielbiają napoje gazowane i kwiaty. Hmm, gdzie położyłam wazon? Mam świetny pomysł. Cola czy Pepsi? Pepsi czy cola? Nieważne, jakakolwiek puszka nada się do tego pomysłu. Delikatnie ściśnij pustą puszkę i pomaluj ją srebrną farbą w sprayu. Wygląda jak postmodernistyczne dzieło sztuki. Srebrne puszki zamieniają się w eleganckie wazony. Dodaj trochę wody. Wygląda stylowo i elegancko. Jak myślisz, co można zrobić z sera i tektury? Zaraz się dowiesz. Przetnij tekturę i zrób etykietkę niezmywalnym markerem i narysuj kawałek sera. Mała serowa książeczka. Czy nie jest fajna? Użyj żółtego, gorącego kleju, żeby narysować roztopiony ser i pokolorować plasterek sera. Połóż plasterki sera na sobie i umieść je na tekturze. Połóż na wierzch okładkę. Zszyj książeczkę kolorowym sznurkiem. Mmm, jakie apetyczne dzieło sztuki! Przyozdób serową paczuszkę wzorkami. Wielbicielom sera na pewno spodoba się ta książka. A teraz wszyscy mówimy cheese!
Kiedy nie ma w pobliżu noża, a masz pod ręką soczyste jabłko, zrobisz wszystko, żeby się w nie wgryźć. Możesz użyć na przykład kluczy. Delikatnie przekrój owoc na pół. I znów na pół. Włóż klucz do środka jak do zamka i przekręć go. Gotowe! Po co komu noże? Załóż gumkę recepturkę na jabłko, żeby nie ściemniało i włóż je do woreczka. Czas na przekąskę. Co mamy dzisiaj na obiad? Mmm, jabłko i serową broszurę. Sama nie wiem, którą wolę. Nie wiedziałam, że jabłko i ser mogą być takie pyszne. Rozmowy przy kawie to ważna rzecz. Co powiesz na trochę kreatywności? Oto marker. Nie ruszaj się, rysuję twój portret. Przyjazny uśmiech, piękne włosy, naprawdę wygląda jak ty. Ostatnie poprawki. Podpis autora, proszę, twój kubek. Wow, ale jesteś utalentowana. Teraz moja kolej. Okej, coś w ten deseń. Czy to ja? Naprawdę tak mnie widzisz? Jestem taka brzydka. Dlaczego dopiero teraz się o tym dowiaduję? Ona uwielbia czytać. On też. Dlaczego nie są razem? Muszę coś z tym zrobić. Są idealną parą. Napisz wiadomość z zaproszeniem na spotkanie w klubie książki o szesnastej. Wyślij je do swoich przyjaciół. Te książkowe mole nie spotkałyby się aż do starości. Mądrzy faceci uwielbiają dziewczyny, które lubią czytać. Co czytasz? Może poznamy się lepiej? Zapraszam cię na randkę. Niedaleko jest świetna biblioteka. Czy kiedykolwiek poznałaś kogoś dzięki koleżance? Albo umówiłaś znajomych na randkę? Już trochę czasu minęło od jakiejś przyjacielskiej rywalizacji. Zaczynamy bitwę. Wyciągnijcie karteczki. Jaki wylosowałaś numer? Haha, dostałam lepszy składnik niż ty. Wyciągnijcie następne numerki. Poszczęściło ci się? Włóżcie składniki do pojemników na smoothie. Wlejcie sok. Już się boję. Brokuły i pomarańcze mm, to raczej nie na mój gust. Wymieszaj składniki w blenderze.
Ten napój jest pyszny. Tak, to masz szczęście. Zobacz, takie same tatuaże są teraz bardzo na czasie. Zrobimy sobie też? Świetny pomysł. Weź czarny eyeliner. Narysuj jakiś symbol, na przykład wyciągnięte do siebie dłonie. Ode mnie do ciebie i od ciebie do mnie. Jak słodko! Popsikaj tatuaże lakierem do włosów, żeby dłużej się trzymały. Super! Czy tatuaże podobają się tobie i twojej przyjaciółce? Też byś sobie taki zrobiła? Czytanie gazety to więcej niż tylko relaks. To marzenie. Moja przyjaciółka zasnęła, ale ja nie mogę spać. Weź pisak i delikatnie rysuj po jej twarzy tak, żeby się nie obudziła. Rysuj linię po linii, żeby powstał damski profil odwrócony do góry nogami. Pięknie! Zróbmy sobie selfie. Czas wstawać. Pospiesz się, bo spóźnisz się na randkę. I nie zapomnij powiedzieć nam, jak było. Bardzo ciekawe. Hej, kochana, przyniosłam ci prezent. Super, uwielbiam niespodzianki. Do tego pomysłu weź guziki i obrazki. Wydrukuj imię twojej przyjaciółki na jednym i piękny cytat o przyjaźni na drugim. Wytnij obrazki, żeby pasowały do guzików. Przymocuj obrazki do guzików klejem w sztyfcie. Przygotuj zapięcia do kolczyków i przymocuj je do guzików. Zrób dla siebie jeszcze jeden zestaw i włóż biżuterię do woreczka na prezenty. No dalej, przymierz je. A ja założę swoje, żeby cały świat wiedział o naszej przyjaźni. I mówią, że damska przyjaźń to mit. Co oni wiedzą? Jaja sobie robisz, chcesz iść tak ubrana na imprezę? Przebierzmy się. A to co za stylowa? Strasznie ponura. Do trzech razy sztuka. Teraz jest lepiej. Musimy tylko coś dodać. Pasek. Zawiąż materiałowy pasek wokół talii. Chwyć dłuższy kawałek i zwiń go w kształt róży.
Teraz jest idealnie. Mi też się podoba. Wyglądasz wspaniale, jak gwiazda. Ale chcę wprowadzić jeszcze jedną poprawkę. Zdejmij spódnicę. Załóż spodnie zamiast spódnicy. Teraz załóż spódnicę zamiast bluzki. Zapnij pasek wokół klatki piersiowej. Zrobiłaś świetną bluzkę z falbanami. Będziesz królową imprezy. Zaszalejmy dzisiaj. Podobały Ci się nasze pomysły dla najlepszych psiapsiółek? Który najbardziej Cię zaciekawił? Daj nam znać w komentarzach. I nie zapomnij dać temu filmikowi lajka, subskrybuj nasz kanał i kliknij ikonę dzwonka, żeby nie przegapić jeszcze więcej fajnych pomysłów dla przyjaciół od Troom Troom.